Województwo a miasto. Czy Kujawsko-Pomorskie daje nam szansę? Pod takim hasłem w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej we Włocławku odbył się dzisiaj wykład otwarty dla mieszkańców. Wiceprzewodniczący Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego Krystian Łuczak i zastępca prezydenta miasta Włocławek do spraw inwestycji Jacek Kuźniewicz, którzy byli prelegentami, przekonywali, że Włocławek to miasto wielu możliwości.
Dzisiaj chcemy położyć nacisk na kwestie związane ze strategią rozwoju regionu, która się teraz tworzy, jest zmieniana i nałożyć na to kontekst Włocławka, pokazać, ile Włocławek dzięki bytności w województwie kujawsko-pomorskim zyskał. Bo bardzo często spotykam się z takimi głosami, że powinniśmy być w innym województwie, że jesteśmy przez Bydgoszcz i Toruń okradani, co jest absolutną nieprawdą. Każdy z tych miast ma swoją, swoje miejsce w województwie i walczy o swoją należną mu pozycję.
Powstałe przed piętnastoma laty województwo kujawsko-pomorskie stara się jak najpełniej wykorzystać wartości historyczne i kulturalne. Dla Włocławka niezwykle ważne staje się wykorzystanie turystyki, ze szczególnym uwzględnieniem potencjału uzdrowiska Wieniec-Zdrój.
Ciechocinek zajmuje drugie miejsce w skali kraju pod względem ilości łóżek, Inowrocław piąte, ale to, co się dzieje za sprawą Krzysztofa Grządziela w Wieńcu, stanowi, że za niedługo będziemy mieli największą bazę uzdrowiskową w kraju jako region. Przecież ci, co przyjadą, te tysiąc trzysta, albo tylu będzie kuracjuszy w finale w Wieńcu, gdzie pojadą oglądać, bym powiedział, na wycieczkę? No przyjadą do katedry, przyjadą na bulwary, przyjadą do wzorcowni, przyjadą do teatru, który remontujemy, bowiem tych obiektów na terenie Wieńca nie pobudujemy. Będą zatem tam dla ciała, a w Włocławku dla ducha.
W opinii prelegentów rozwój turystyki stanie się możliwy dzięki takim inwestycjom jak budowa mariny przy Zgłowiączce czy drugiego stopnia na Wiśle w Siarzewie. A jak szanse na rozwój miasta oceniają uczestnicy dzisiejszego spotkania?
Mi się wydaje, że nie bardzo. Znaczy, no nie przyciąga turystów, tak?
No nie mamy zbyt dużo turystów, ale mówią niektórzy, że niby ładne miasto, że się rozwija, ale no nie za dużo mamy osób.
Tak, jeżeli ktoś już przyjedzie, to, to sobie chwalą, ale raczej tak nic nie przyciąga. Na pewno.
Mamy jedynie Ketchup i Anwil, tak, naszą grupę, jak na razie i chyba to tak najbardziej.
No właśnie.
A chciałybyśmy, żeby było coś więcej, żebyśmy byli rozpoznawalnym miastem.
Wzrost atrakcyjności naszego miasta ma zapewnić także realizacja projektów w ramach strategii rozwoju województwa kujawsko-pomorskiego na lata dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego. Monika Grzanka, Telewizja Kujawy.